Ty też masz tak jak ja. Czuję, że cały świat
Sprzysiągł się przeciw nam. Biorę za gitarę i gram. Na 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 na. To co pozostaje nam?
Zobacz
tam, gdzie zabrnął świat. Stoimy u piekieł bram.
I słychać mnie u ciebie Ty nawet
Tam. Nie wiesz, że nie umiem grać.
Robię to,
To bo czuję tak.
Dzisiaj świat jest
pełen kłamstw.
Wystarczy, że spice mic mam. Chcę robić hajs, jest my ma. Dzisiaj nikomu nie starczy.
Chłopacy robią freak fighty jak Najman. Mówią jak what the fuck. Mamy problem, Tede, gdzie jest rap? Tyle lat upłynąłeś nad tym, ty robisz ballady. Ale jak
What the fuck.
Mamy problem, Tede, gdzie jest rap?
Tyle lat upłynąłeś nad tym,
ty robisz ballady.
Po prostu mam taki dzień dziś.
Nagrywam sobie piosenki.
Cały świat pędzi na pętli.
Moi ludzie biorą zapalniczki do ręki.
I wszyscy myśmy do ścięgi, ej. I pulę single rzeczy wielki miej. Wysokich
lotów i lądowań miękkich. Po nas przyjdą następni. I żeby life mieli piękny, żeby kielich nigdy nie był empty.
Żeby żyli w
miłości i zdrowiu, a wrogów za krzywdy trawił ogień piekielny.
I dzięki
I za fanów, że są tu, mimo moich odpałów i fikołków.
Od
sportu do tego, co na końcu, wszyscy podnoszą wielkie yo znów. Mówią jak what the fuck. Mamy problem, Tede, gdzie jest rap? Tyle lat upłynąłeś nad tym, ty robisz ballady. Ale jak what the fuck. Mamy problem, Tede, gdzie jest rap? Tyle lat upłynąłeś nad tym, ty robisz ballady.